Drodzy wędkarze, szczególnie sportowcy wędkarze, z okazji nadchodzącego roku chciałem życzyć Wam wszelakiej pomyślności, sukcesów sportowych, miłej atmosfery na zawodach sportowych, miłych spotkań temu towarzyszących. Ale w tym dniu nie chciałbym zapomnieć także o Waszych rodzinach. Sport wędkarski ma niestety to do siebie, że zazwyczaj uprawia się go w weekendy, w niedzielę. Bardzo często odciąga to Was od Waszych rodzin, budzi pewnego rodzaju niezadowolenie. Życzę Wam, żeby to wszystko się jak najlepiej układało, żebyście znaleźli czas także dla Waszych rodzin. W miarę możliwości niech rodziny towarzyszą Wam także na zawodach. To jest pewnego rodzaju rozwiązanie. Życzę Wam pogody ducha, wspaniałych chwil, wszystkiego co najlepsze. Spotykajmy się często, spotykajmy się w przyjemny sposób. Do zobaczenia na zawodach w nadchodzącym dwa tysiące piętnastym roku. Wszystkiego najlepszego. Włodzimierz Przybylski, przewodniczący Okręgowego Kapitanatu Sportowego.